Siemaneczko, widzę w kolejnym odcinku, a dzisiaj otwieramy trzecie okienko z kalendarza adwentowego Minecraft. I zobaczymy, co dzisiaj się tutaj będzie. Widzimy się po cięciu, muszę tu poskładać. No i dzisiaj, widzę, mamy crafting table, już drugi crafting mam. Mam już jeden tutaj w domku świnki, drewnianą łopatę oraz pochodnie. No dzisiaj słaba, bo w pierwszym okienku mieliśmy to i to, a w drugim mieliśmy to i to. To jeszcze było nawet, a to jeszcze jest gorzej. Dobra, to dzisiaj na tyle, widzowie. Widzimy się, nie wiem kiedy. No, jutro się po prostu widzimy w następnym sorcie, widzowie. Więc co? Na razie.